W sobotę piątego października zainaugurowano Senioralia, dwudniowe święto dla seniorów z terenu miasta i gminy Siewierz. Zebranych uczestników przywitał dyrektor Miejsko-Gminnego Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu Jacek Gruszczyński. Udział w oficjalnym otwarciu wydarzenia wzięli między innymi członek Zarządu Województwa Śląskiego Rafał Adamczyk, wicestarosta Powiatu Będzińskiego Krzysztof Dudziński, członek Zarządu Powiatu Będzińskiego Zdzisław Banaś, burmistrz miasta i gminy Siewierz Dariusz Waluszczyk wraz z zastępcą Martą Szymiec, przewodniczący Zarządu Spółki dla Zagospodarowania Wspólnoty Leśno-Gruntowej w Siewierzu Sylwester Rzepecki oraz wiceprzewodniczący Rady Powiatu Będzińskiego, a zarazem przewodniczący Gminnej Rady Seniorów w Siewierzu Jan Mucha. Senioralia odbyły się w Siewierzu po raz drugi. Powstały z inicjatywy Gminnej Rady Seniorów w Siewierzu i mają na celu integrację osób starszych, promocję zdrowego stylu życia, aktywności fizycznej i różnych form rekreacji, a także poszerzenie oferty uczestnictwa w życiu kulturalnym i rozrywkowym. Wydarzenie zostało zorganizowane pod honorowym patronatem starosty będzińskiego Sebastiana Szaleńca oraz burmistrza miasta i gminy Siewierz Dariusza Waluszczyka.
To są bardzo ważne dni dla naszych seniorów. Kolejne, kolejna impreza, która jest zorganizowana przez Radę Seniorów. To jest bardzo ważne wydarzenie. Dzisiaj zajęcia sportowe, ale również okazja do wielu możliwości zbadania swojego stanu zdrowia właśnie z, z ramienia powiatu będzińskiego.
Pierwszy dzień senioralii to przede wszystkim sport i zdrowie. Dla seniorów biorących udział w wydarzeniu zorganizowano zawody sportowe oraz powiatowe miasteczko zdrowia zorganizowane przez Powiatowy Zespół Zakładów Opieki Zdrowotnej.
Do wszystkich specjalistów jest kolejka. Mało jest takich lekarzy, żeby specjalistów, żeby nie było kolejki. A tutaj mogą bez kolejki w kilku specjalizacjach się zbadać. Osteoporoza, bardzo groźna choroba, kończy się tragicznie dla każdego, który go dotknie ta choroba, więc tutaj się można desynometrium zbadać i wiedzieć, czy te kości mają jeszcze w miarę zdrowe, czy czeka ich jakieś leczenie poważniejsze i wtedy trzeba się zgłosić do specjalistów. Okulistyczne schorzenia, także okulistyka w Będzinie jest bardzo postawiona na wysokim poziomie. Do tej okulistyki przyjeżdżają ludzie w tej chwili z całej Polski. Operują tam zaćmę najnowszą metodą i najnowsze soczewki dają, którzy tylko to robią w Będzinie, te soczewki, natomiast reszta tylko prywatnie za jakąś tam kwotę dziesięć tysięcy. Także przez tego specjalistę mogą być zbadani w dziedzinie chorób oczu, a to jest bardzo ważne.
Siewierscy seniorzy chętnie korzystali ze wszystkich możliwych konsultacji lekarskich, jakie zorganizowano dla nich w miasteczku zdrowia.
Ta impreza jest potrzebna i daje nam jako seniorom bardzo dużo energii, bo to są zawody sportowe różne, jak również spotkanie się w gronie przyjaciół, porozmawianie i, i no ogólnie bardzo dobra rzecz.
Z jakich porad specjalistów dzisiaj Pani skorzysta?
Ze wszystkich.
Ja uważam, że to jest bardzo dobre, dlatego że cokolwiek dzieje się dla seniorów, aktywizacja seniorów to jest podstawa, bo i zdrowie. Jak się aktywizują, wychodzą do ludzi, a jest to też forma wyjścia, bo jednak jest tutaj też są i zawody, można się zbadać, co na pewno wielu ludzi przyciągnie.
Z jakich porad, z porad jakich specjalistów ma Pani zamiar dzisiaj skorzystać?
Ja z wszystkich. Jeżeli jest tylko taka możliwość, warto się przebadać.
Drugiego dnia seniorzy spotkali się w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu, gdzie zorganizowano program artystyczno-rozrywkowy. Publiczność mogła oklaskiwać występy wokalne zespołów śpiewaczych Siewierzaki, Niezapominajki, K G W Leśniaki, Siewierzanie. Członkowie Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Łazach z sekcji Modelki Plus przygotowały dwa pokazy mody, retro suknie ślubne i stroje świata w pigułce, a także zatańczyły w specjalnie przygotowanym układzie choreograficznym. Zgromadzeni w sali widowiskowej goście mieli okazję zobaczyć także zespół taneczny Wokader, a w tańcu towarzyskim wystąpił Dawid Będkowski z małżonką.
Dwa inne światy dzieliły ich, lecz miłość połączyła. On ciągle o nią starał się, a ona przy nim była.
Część artystyczną zakończył występ Kariny Sornik.
Senioralia dwa tysiące dwadzieścia cztery to dwa dni święta wszystkich seniorów z terenu miasta i gminy Siewierz. Wczoraj rozpoczęcie, wczoraj było, można powiedzieć, na sportowo i zdrowo. Dzisiaj mieliśmy coś ucztę dla, dla ucha, wspaniałe występy artystyczne zespołów działających przy różnych organizacjach senioralnych w gminie Siewierz. Od U T W poprzez, y, Polski Związek Emerytów Rencistów, poprzez zespoły działające przy Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki. I myślę, że te dwa dni wszyscy siewierscy seniorzy z, całej, z całego terenu miasta i gminy Siewierz spędzili w sposób szczególny, wyjątkowy i myślę z radością dla wszystkich.
Senioralia zakończyła biesiada integracyjna.